Wojtek będzie szukał, a ja tymczasem wpadnę znowu z offu i powiem Państwu, że książki oczywiście są do nabycia przy naszym stoliku, a gdyby ktoś się długo decydował i zastanawiał i dzisiaj powiedziałby nie, a jutro powiedział, kurde, szkoda, że wczoraj było to spotkanie, bo dzisiaj to bym kupił. To te książki są w tajnych kompletach, jak zresztą wiele książek z naszego kręgu. Także gdzieś tam gdzieś na półce są, na pewno.
Teraz będą dwa o życiu. Tak mi się wydaje przynajmniej. I dopuszczę do głosu Krystiana. Pięknie drżysz czekając, zachłanna na słówko, które utwierdzi cię w twoim wyborze. A ja zazdroszczę, mogłabyś odejść od drzwi wieku lat 15, lecz tego nie zrobisz, bo już jesteś molo, dawno wyszłaś w morze i zaczęłaś kluczyć. I tu wiersz, który sobie napisałem kiedyś w Sopocie, to tam oczywiście nie ma znaczenia żadnego, ale tak sobie napisałem pod wpływem wierszy Anny Piwkowskiej. Byłem na jej spotkaniu i sobie napisałem wiersz w trakcie jej spotkania. Albowiem suczki są wówczas milutkie, gdy robią loda z połykiem i odwiecznym smutkiem, który dręczy ich serca oraz w oczach mieszka. Wtedy żaden pajper ni parra koleżka nie jest im potrzebny, a im tym bardziej. Wolą wytrysk na piersi. Rano miewają ciało w pogardzie, nastawiają pralkę, słuchają Ravela, Ełk im się przypomina, niedzielę rozdziera, telefon od matki, Supraśla królowej, którą przed seksem bolała zawsze głowa. Jest bodzi cipa i otwór na miłość. Przyszłość? Ona była.
Chciałem Ciebie o coś zapytać, ale się zapytam później. Dajmy teraz czas Krystianowi.
Ja tak jak wspominałem wcześniej, w momencie, gdy dotarłem do Anglii, to właściwie zaczynaliśmy się uczyć siebie nawzajem, Anglików, Anglicy Polaków, czy tam w ogóle mieszkańców Europy Środkowo-Wschodniej. Anglia już wtedy była multikulturowa, ale my trafiliśmy do takiego miejsca, no, do prowincjonalnego miasteczka i tam wszystko trochę wyglądało tak jak w tym serialu Co ludzie powiedzą. Znaleźliśmy mieszkanie w chatce pewnego człowieka, który był bardzo specyficzny i miał bardzo specyficzne hobby. I o tym właśnie człowieku jest opowiadanie Steam Cottage i fragment tego opowiadania przeczytam.
Chatka Tony'ego Targetta mieściła się pod adresem 10 Meadow Rise i nie wyróżniała się niczym szczególnym wśród dziesiątek jednopiętrowych, niezbyt dużych budynków, jakich pełno można było zobaczyć na pagórkach Dawlish. Domek w kształcie zbliżonym do trójkąta ułożony był na łagodnym wzgórzu. Jego nazwa nie pozostawiała żadnych złudzeń co do pasji jego właściciela. Tony ponad wszystko kochał lokomotywy. Przez większość życia pracował jako prawnik w rządzie królowej, a gdy odszedł na zasłużoną emeryturę, całkowicie oddał się swojemu hobby. Jako stary kawaler, bojący się kobiet niczym ognia piekielnego oraz żywy przykład człowieka uosabiającego wszystko, co old-fashioned, Tony stanowił zjawisko cokolwiek niecodzienne w multikulturowej Anglii XXI wieku. Był reliktem, przedstawicielem pokolenia, które odeszło w niepamięć. Generacji osiemdziesięciolatków, którzy w dużej mierze zapełniali teraz pokoiki domów starości, gdzie na powrót stawali się dziećmi. Był reprezentantem wszystkich pozostałych przy życiu dżentelmenów, mówiących arcypoprawną angielszczyzną i znających połowę Szekspira na pamięć. Dystyngowanych panów i pań, którzy nie ważyliby się wyjść z domu bez idealnie dobranego stroju, którzy, jeśli zaszłaby taka potrzeba, wstaliby o 4 rano, aby wypastować buty i wyprasować koszulę. Nieśmiertelnych fanów krykieta oglądanego przy filiżance herbaty i krakersach, pamiętających Mistrzostwo Świata w 1966 roku. Ludzi umiejących przeprosić na 150 sposobów. Był patronem flegmatycznych jak diabli i tradycjonalnych jak cholera, przewidywalnych jak zaćmienie słońca, operujących tym niesamowitym poczuciem humoru, którego nie ogarnie nikt, kto nie urodził się w Wielkiej Brytanii. Był gościem, którego należało zamknąć w klatce i pokazywać ludziom, mówiąc przy tym: oto Anglia, kraj, którego już nie ma. Mapa Tony'ego Targetta nie zawierała krajów, w których nie istnieje kolej. Na cóż mu te barbarzyńskie krainy, przez które nigdy nie przemknął żaden parowóz, które nie znają zapachu dymu wypluwanego przez komin lokomotywy. Czasem, gdy podczas śniadania rzucał jakby od niechcenia kilka słów dotyczących jednej z jego podróży, próbowałem sobie wyobrazić go gdzieś na krańcu świata. Widziałem go wówczas w Korei Północnej, gotowego obalić reżim, aby dotrzeć do upragnionej OI-49. W nieznośnym upale którejś z południowych prowincji Chin, polującego na lokomotywę Kujo, ozdobioną tablicą ku czci generała Zhu De, Tony Targett. Człowiek żyjący w myśl maksymy In England everything is traditional. Tysiące mil od domu zaczajał się jak łowca motyli, aby upolować kolejny unikatowy okaz. Naciskając przycisk aparatu, czuł się jak władca materii. Chwytał swoją ofiarę, brał ją w posiadanie. Kradł jej ziejącą parą stalową duszę. Po powrocie do domu godzinami obserwował klatkę, w której ją zamknął. Malutki plastikowy prostokącik ze śliską błoną w środku. Wreszcie wysuwał jedną z olbrzymich szafek i wkładał z namaszczeniem swój nowy okaz obok setek tysięcy innych.
Czyniąc to, myślami błądził już jednak po następnych krainach pełnych lokomotywowych kominów i zapachu dymu. Całymi dniami i nocami ssał go już głód taki, jaki łapie narkomanów chwilę po otrzeźwieniu. Przez jakiś czas będzie mógł go jeszcze zagłuszać na miejscu, robiąc kolejne zdjęcia Torbay Express, który świszcząc i gwiżdżąc przemyka codziennie przez Dawlish i Dawlish Warren ku uciesze dzieciaków. W końcu zmuszony zostanie do tego, by zerknąć na swoją wybrakowaną mapę i w myślach z zegarmistrzowską precyzją zaplanować kolejne polowania. W Polsce był trzykrotnie. Szczecin, Wrocław, Poznań, Katowice, Warszawa, Kraków, wszystko co najważniejsze. Muzeum Przemysłu i Kolejnictwa w Jaworzynie Śląskiej, węzeł komunikacyjny Przemyśl-Żurawica, stacje kolejowe, linie, po których snują się jeszcze zapomniane parowozy widmo. Reszta niech sobie błądzi po Wawelach, Sukiennicach i Powązkach. Niech się błąka po korytarzach Zamku Królewskiego, niech dostaje zawrotu głowy, próbując ogarnąć panoramę racławicką. Tony'ego nie ruszają takie rzeczy. Owszem, zerknie na nie. Niektóre nawet otaksuje wnikliwym spojrzeniem albo przewierci na wskroś wzrokiem, mrucząc pod nosem swoje nieśmiertelne good heavens. Ale te nieruchome wielkoludy, te kolosy niosące na swoich barkach całe wieki historii, nie potrafią przykuć jego uwagi na dłużej. Tony lubi to, co ulotne, co mignie tylko przed oczyma, zostawiając za sobą kłęby dymu i przecinający powietrze dźwięk gwizdka.
A powiedz mi, czy Tony był w Białowieży na przykład, czy on tropił tylko parowozy duże, czy też tropił wąskotorówki na przykład?
Z tego, co pamiętam, to chyba tylko parowozy duże.
Duże. Mhm.
I były takie sytuacje, że no w ogóle
Bo rozumiem, że Tony to nie jest postać stricte fikcyjna, tylko to jest prototyp i twoja realizacja w książce to jest prawie to samo.
to jest w 100% prawdziwy Tony Targett, łącznie z tym, że rzeczywiście mieszkał w Steam Cottage i faktycznie na Ten Meadow Rise. Nie pytałem go o zgodę, więc może kiedyś przyjdzie jakiś prawnik z rządu tam z Wielkiej Brytanii, przybędzie do Polski i wlepi mi jakąś horrendalną...
Powie, ileś ty zarobił na portrecie Tony'ego.
Tak. A Tony naprawdę, no postać niebagatelna i bardzo ciekawa i po dziś dzień nie rozumiem, jakim cudem to się stało, że on przyjął pod dach w ogóle polskich imigrantów, którzy przyjechali pracować na wesołym miasteczku. Ja tego dalej nie potrafię pojąć, ale tak się stało. I w ogóle płaciliśmy jakieś strasznie, strasznie małe pieniądze za piękny dom z ogrodem, z widokiem na właściwie już ocean.
A coś musieliście robić w zamian?
Opiekowaliśmy się kotem, bo Tony często, bo to był bogaty człowiek, wiesz, bardzo bogaty.
Mhm.
No i generalnie wszystko w tym domu robili ludzie wynajęci do tego, czyli tam raz w tygodniu przychodził ktoś umyć tam okno na przykład, czy ogrodnik przychodził, czy była pani gosposia, która przychodziła tam raz na parę dni odkurzacz włączyć, bo ponoć tylko ona umiała. I jedyne co, to trzeba było właśnie pilnować tego kota.
I chyba nie zawsze się udawało z tym kotem.
Z tym kotem się nie zawsze udawało, o czym też jest w tej książce.
Coś mi się, właśnie tak mi się kojarzy, że jest jakiś fragment o tym kocie, z którym się nie udało.
To bo zapominaliśmy o nim po prostu, no, bo pracowaliśmy 6 dni w tygodniu na tym wesołym miasteczku od rana do nocy, po 12 i więcej godzin. No a Tony właśnie, no, tak jak tutaj wspomniałem, wyjeżdżał fotografować lokomotywy. No i potrafił wyjechać na przykład do Brazylii, tak, na 3 tygodnie. I pierwsze co przed wyjazdem mówił, to mówił: panowie, pamiętajcie o Sky, bo tak się nazywał kot. Pamiętajcie o Sky, bo ona musi tutaj mieć same luksusy i tak dalej. Zostawiał, wiesz, tam 20 różnych pokarmów dla nich, mówił, który się daje, który dzień, o której godzinie. A myśmy to mieli, wiesz, gdzie. I tam po tygodniu się ktoś zorientował na przykład, że kota nie ma, nie? Wiesz, albo później znajdowaliśmy go, on polował na mewy pod domem, nie? Tam były takie...
Z głodu.
Tak, polował na mewy autentycznie.
Z głodu.
A wyście wcinali ten pokarm dla kotów.
Polacy zjedli, tak.
A wiesz co,
Przecież to lepsze niż nasza mielonka.
ten pokarm był lepszy niż to, co myśmy napieprzali, wiesz. Bo pieniądze się, wiesz, kisiło, kurczę, bo po to jechaliśmy tam, żeby zarobić, nie? Także no naprawdę, no, niesamowita postać, Tony Talchet.
To jest kolejne pytanie, które mogę zadać obu wam, obu z was, wam obu mogę zadać takie pytanie. Bo mi się wydaje, że ono jest nie od rzeczy, to znaczy o relację między fikcją w waszych tekstach a realiami, bo dla mnie było pewnym zaskoczeniem, nie ukrywam, już prowadziłem jedno spotkanie Wojtka Borosa, chociaż było to spotkanie z poetą i z okładką, bo wtedy jeszcze nie było książki. Książka nie wyszła na czas, przyjechałem do Aleksandrowa Kujawskiego z dużym wydrukiem okładki i nie zostałem zlinczowany. To jest bardzo ciekawe. Ale pewnym zaskoczeniem w rozmowie, bo to tak jak już ludzie nie piszą listów, to pewnych rzeczy się dowiadują w rozmowie na przykład. Ja się dowiedziałem od Wojtka w rozmowie o iluś tam tekstach, które brzmią szalenie autentycznie, brzmią tak jak takie, wiesz, Wojtku, sążniste życiopisanie, dokładnie tak jak o tym mówisz, tak? Było, wydarzyło się, znalazłem dlatego jakąś tam swoją własną formułę językową, zapisałem, dowaliłem jeszcze datę, żebym nie zapomniał, jak będę miał 80 lat, co to kiedyś się działo, jakie miałem ciekawe życie i poszło dalej. A tymczasem się okazuje, że sporo tych twoich tekstów właściwie nie ma takiego ścisłego zakotwiczenia w rzeczywistości. Są jakieś tam wymyślone, no właśnie już odpowiadam za ciebie, ty mów.
Nie no. Tak, tam są historie, które są jakby też troszeczkę zebrane z rzeczywistości w ten sposób, że ja nie ukrywam, że mnie bardzo fascynuje prowadzenie życia nocnego, to znaczy wszelakie bary, kawiarnie.
Jedna z propozycji tytułów, która nie przeszła, bary.
Tak, i im później, tym lepiej, bo ludzie są coraz bardziej pijani i coraz bardziej się otwierają, opowiadają różne historie. I jakieś tam pojedyncze fakty są powyciągane właśnie z takich historii barowych zupełnie. No, mam nadzieję, że nie wiem, czy dzisiaj we Wrocławiu coś takiego wykonam, bo to środa jednak jest i to jest tak słabo z tymi ćmami barowymi w środku tygodnia, ale jest to jakaś bardzo taka ciekawa dla mnie przestrzeń i bardzo pociągająca. Stąd dużo rzeczy wybieram. Odrobinę podkoloryzowuję niektóre fakty, ale jest sporo wierszy, które są jakby żywcem wyjęte z życia po prostu i tutaj jakoś tak można by ryzykownie, może to by było trochę ryzykowne, ale rzeczywiście pomiędzy podmiotem lirycznym a Wojciechem Borosem można by znak równości postawić. Ale to jest, mówię, to jest z dużym przymrużeniem oka jednak, tak? Bo gdybym żył tak, jak piszę,
To by cię już nie było, bo byś nie był w stanie żyć.
to bym nie żył najprawdopodobniej. O, no.
To już byś gryzł ziemię. Krystian, to samo pytanie do ciebie. Bo już żeśmy ustalili, że Tony może ci wysłać invoice, że tak powiem w języku polonusów. Możesz dostać invoice od lawyera.
Tak, mogę.
A co z resztą? Bo mówiłeś o konwencji realizmu magicznego.
Reszta... Tak.
Mnie ciekawi ta płynna granica, która przebiega lub też i nie.
Rzeczywiście właściwie wszystkie postaci, które się pojawiają w książce, mają swój realny odpowiednik. Bardzo często nawet imion nie zmieniałem. Ale tak jak mówiłem wcześniej, pomyślałem sobie w którymś momencie, że te historie są tak niesamowite, że nie sposób je spłaszczyć do przekazania ich w sposób taki realny do końca. Stąd też wybrałem sobie taki, a nie inny koncept na to wszystko i rzeczywiście całe Dawlish Warren, które dla mnie było miejscem magicznym w każdym właściwie tego słowa znaczeniu, w książce stworzyłem, dodając tam jakby świat nierealny. I ten świat ukazuje się pod postacią wróżek właśnie, które się gdzieś tam pojawiają przed Nickiem, gdy on jest po czwartym albo ósmym cydrze, czy przed Kevinem, który za mocno przyćpał. I te wróżki, one to absolutnie to nie są tak, znaczy one się wywodzą gdzieś tam z tej tradycji wyspiarskiej, no bo stąd przecież pochodzą te stworzenia z tych legend, ale one tutaj są jakby odarte z całej tej takiej niewinności i właściwie one ukazują się tym ludziom, którzy gdzieś dotarli na jakąś taką krawędź siebie, pogubieni, bo właściwie wszyscy w tej książce są pogubieni, a to dlatego, że faktycznie w takie środowisko trafiłem.
W takie miejsce i do takich ludzi. I ja to parę razy już powtarzałem przy różnych okazjach, że razem z moimi kolegami chodziliśmy do pracy taką nadmorską ścieżką, nie wiem, może miała ze 3 kilometry, z miejscowości Dawlish do Dawlish Warren, która właściwie była jedną miejscowością, ale Dawlish Warren to był taki kurort już typowy, tam nie było mieszkań.
Tak jak Kolbuszowa i Kolbuszowa Górna.
Tak. Tam była ta karuzela i hotele i różne inne dziwne rzeczy. To tak jak w Kolbuszowej.
W Kolbuszowej jest synagoga.
No dobrze. I chodziliśmy tą ścieżką dzień w dzień, rano, wieczorem wracaliśmy. Obok tej ścieżki biegła trakcja kolejowa, obok klify, piękne morze, które się przeradza w ocean, no przecudne widoki. No i moi koledzy ciągle patrzyli na te piękne widoki, a ja się przypatrywałem, jak iskry się sypią spod kół pociągów. I to chyba właśnie na tym polega, że różni ludzie w różnych miejscach, w różnym czasie widzą co innego, mimo tego, że przed oczyma mają to samo. I ja w tym Dawlish i Dawlish Warren widziałem bardzo dużo rzeczy, które natychmiast mi się rodziły w głowie jako pomysł na coś przyprawionego właśnie tym konceptem takim a la realizm magiczny. Ale generalnie postaci są autentyczne.
Pytanie numer 3 od prowadzącego. To jest pytanie, znaczy takie zagadnienie, które mi się wydało, że też macie dosyć wspólne, to jest punkt widzenia obcego. Czy w ogóle jakaś taka kategoria obcości i zdystansowania do świata. Czy to jest ciebie, czy dla ciebie, to już wszystko jedno, kto pierwszy odpowie. Czy to jest jakaś istotna i świadomie przyjmowana perspektywa?
No, wynika w moim przypadku, no właśnie, trafiam na obcy ląd, <laughs> do obcych ludzi, zaczynam z nimi pracować, mieszkać, z niektórymi się zaprzyjaźniam, ale dzieli nas strasznie dużo i siłą rzeczy jest
Swoim jakby oczywista jest. Jest sens pisać w ogóle z takiej perspektywy, twoim zdaniem?
w 100% tak, bo to jest odkrywanie wielu aspektów tak naprawdę i wiesz, z tego wynikają różne, różne ciekawe historie tak naprawdę. No już ta, o której pewnie dzisiaj powiem, czyli tych błędów językowo-kulturowych, które powodują jakieś zabawne sytuacje, ale też poznawanie siebie nawzajem i jakby przenikanie się kultur, bo w którymś momencie, gdy wiesz, gdy budzisz się rano, wstajesz, idziesz do pracy i łapiesz się na tym, że myślisz po angielsku. W sensie słowa w głowie układają ci się nie po polsku, ale po angielsku, to zaczynasz też inaczej patrzeć na to, co się otacza, prawda?
I myślę, że też wielu tych Anglików, którzy z nami pracowali, mieli podobne, może nie myśleli po polsku, bo po polsku nie mówili, oprócz kilku przekleństw, jak to zwykle bywa. Ale myślę, że patrzyli na wiele rzeczy inaczej. Ja pamiętam taką na przykład sytuację, którą też wielokrotnie opowiadałem. Siedzimy w knajpie razem właśnie z kolegami z Wesołego Miasteczka i gdzieś tam pada w ogóle tak znikąd hasło: słuchaj, czy masz może pieniądze polskie, bo chcieliśmy zobaczyć, jak pieniądze polskie wyglądają. No to ja spoglądam do portfela, faktycznie mam jakieś. No i wyciągam banknot chyba 20-złotowy. No więc Anglicy tak biorą, przypatrują się, mówi, to król pewnie jest wasz jakiś. Ja mówię, no tak, no król, tak, no zgadza się. Aha, aha. A monety wasz jakieś?
A co jest na 20 złotówce, bo ja już mam
Chrobry?
Chrobry.
Chrobry, a.
Czyli król.
Król, król, no wyjątkowo król, tak.
Zdecydowanie.
Wszystko się zgadza, niczego nie przekręciłem.
Mieszko pierwszy nie, ale ten tak.
Koronowany w 1025 roku bodajże.
Historyk, kurczę, no. Okej, banknot poszedł, tak? Znaczy oddali. <laughs> Nie stanowił zbyt dużej wartości dla nich. <laughs> I pytają, a monety czy masz? Czy monety masz? No ja mówię, no chyba mam. I faktycznie wyciągam chyba dwuzłotówkę. No i znowu pada na stół ta dwuzłotówka. I Anglicy tak oglądają, po czym jeden z Anglików tak patrzy.